Szukasz prędkości na dwóch kółkach i chcesz poruszać się po mieście niczym błyskawica? Zostań z nami, bo w tym filmie pokażemy Ci najszybsze hulajnogi elektryczne na rynku, idealne dla tych, którzy cenią wydajność, styl i adrenalinę w codziennych przejazdach. Od modeli miejskich z imponującym przyspieszeniem po prawdziwe bestie z dużym zasięgiem. Tutaj znajdziesz hulajnogę idealną do swojego stylu życia. Wszystkie linki do produktów znajdziesz w opisie. Sprawdź szczegóły i kup bezpiecznie i wygodnie. Numer 1. TODIMART. To świetna opcja dla osób, które szukają mocy, zasięgu i komfortu w codziennych dojazdach lub rekreacyjnych przejażdżkach. Model ten wyróżnia się solidną i nowoczesną konstrukcją, idealną zarówno do jazdy po mieście, jak i po trudniejszych nawierzchniach dzięki dużym terenowym kołom, które zapewniają stabilną i bezpieczną jazdę niemal po każdej powierzchni. TODIMART dostępny jest w różnych wersjach, co pozwala dobrać odpowiedni poziom mocy do swoich potrzeb. Niezależnie od tego, czy poruszasz się po mieście, czy wybierasz bardziej wymagające trasy, znajdziesz model dopasowany do siebie. Wszystkie wersje zapewniają płynną jazdę i mocne przyspieszenie, które pozwala swobodnie pokonywać nawet wzniesienia czy trudne ścieżki. Jednym z największych atutów tej hulajnogi jest zasięg. Różni się on w zależności od modelu, ale w ogólności umożliwia pokonanie długich dystansów bez konieczności ciągłego ładowania. To doskonała alternatywa dla komunikacji miejskiej lub samochodu. Oszczędzasz czas i pieniądze. Pod względem bezpieczeństwa TODIMART wyposażony jest w podwójny system hamulców tarczowych, co zapewnia szybkie i precyzyjne hamowanie nawet przy wysokich prędkościach. Konstrukcja jest solidna i wytrzymała, a stopień ochrony przed kurzem i zachlapaniami sprawia, że nadaje się także na mniej słoneczne dni. System składania jest szybki i praktyczny. Hulajnogę można z łatwością przechować w domu, w pracy lub w bagażniku samochodu. Całość dopełnia sportowy i nowoczesny design dla tych, którzy chcą poruszać się nie tylko swobodnie, ale też stylowo. Jednym z największych atutów tej hulajnogi jest zasięg. Różni się on w zależności od modelu, ale w ogólności umożliwia pokonanie długich dystansów bez konieczności ciągłego ładowania. To doskonała alternatywa dla komunikacji miejskiej lub samochodu. Oszczędzasz czas i pieniądze. Numer 2. KUKRIN. Hulajnoga elektryczna dla dorosłych marki KUKRIN to znacznie więcej niż środek transportu. To nowoczesne, mocne i wszechstronne rozwiązanie dla tych, którzy chcą poruszać się z wolnością, stylem i wydajnością. Zaprojektowana z myślą o wymagających użytkownikach, łączy osiągi, komfort i bezpieczeństwo w składanej, łatwej w obsłudze formie. Sportowy, solidny wygląd od razu przyciąga uwagę i zapowiada doskonałą wydajność zarówno w mieście, jak i poza nim.
na drogach bocznych czy trudnym terenie. Duże terenowe koła zapewniają świetną przyczepność, umożliwiając bezpieczną jazdę nawet po ziemi, żwirze, dziurawych drogach czy mokrych nawierzchniach. Konstrukcja wykonana jest z wytrzymałych materiałów przystosowanych do codziennego, intensywnego użytkowania bez kompromisów w komforcie czy bezpieczeństwie. Szeroki, stabilny podest umożliwia wygodne ustawienie stóp, a hulajnoga może unieść większe ciężary, co czyni ją idealną opcją dla dorosłych o różnych sylwetkach i potrzebach. Największym atutem KUKRIN jest duży zasięg. Jedna pełna bateria wystarczy na długie trasy, co czyni go realną i ekologiczną alternatywą dla samochodu, zwłaszcza w dojazdach do pracy czy szkoły. To zeroemisyjne rozwiązanie, które pomaga zmniejszyć ruch uliczny i znacząco obniżyć koszty. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, KUKRIN jest świetnie wyposażony. Posiada podwójny system hamulców tarczowych, który zapewnia szybką i precyzyjną reakcję w każdej sytuacji. Dodatkowo zawieszenie dobrze tłumi nierówności i zwiększa stabilność nawet na zjazdach czy w ostrych zakrętach. Duże terenowe koła zapewniają świetną przyczepność, umożliwiając bezpieczną jazdę nawet po ziemi, żwirze, dziurawych drogach czy mokrych nawierzchniach. Konstrukcja wykonana jest z wytrzymałych materiałów przystosowanych do codziennego. Zaprojektowana z myślą o wymagających użytkownikach, łączy osiągi, komfort i bezpieczeństwo w składanej, łatwej w obsłudze formie. Numer 3. SMARTGYRO. SMARTGYRO to hulajnoga elektryczna nowej generacji, która redefiniuje pojęcie wolności, mocy i bezpieczeństwa w ruchu miejskim. Model Speedway stworzony został dla tych, którzy oczekują więcej niż tylko środka transportu, pragną technologii, wydajności i niezawodności przy każdej jeździe. Już na pierwszy rzut oka jego solidna, nowoczesna konstrukcja budzi zaufanie. Wykonany z trwałych materiałów i świetnie złożony, z łatwością znosi codzienne użytkowanie. Doskonale sprawdza się zarówno w ruchu miejskim, jak i na bardziej wymagających trasach. Duże koła i skuteczne zawieszenie zapewniają płynną i komfortową jazdę. Mocny silnik gwarantuje szybkie, stałe przyspieszenie. Bez trudu radzi sobie ze wzniesieniami i nierównym terenem. Dzięki wydajnej baterii można cieszyć się długimi przejazdami bez konieczności częstego ładowania. To idealna, ekonomiczna i ekologiczna alternatywa w codziennych dojazdach. Na uwagę zasługuje również system bezpieczeństwa. Potrójny system hamowania zapewnia dużo większą kontrolę niż standardowe rozwiązania. W połączeniu z oponami o podwójnej przyczepności i dobrze zestrojonym zawieszeniem daje to pewność jazdy w każdych warunkach, nawet tych mniej sprzyjających. Dzięki wydajnej baterii można cieszyć się długimi przejazdami bez konieczności częstego ładowania.
To idealna, ekonomiczna i ekologiczna alternatywa w codziennych dojazdach. Model Speedway stworzony został dla tych, którzy oczekują więcej niż tylko środka transportu. Pragną technologii, wydajności i niezawodności przy każdej jeździe. Już na pierwszy rzut oka jego solidna, nowoczesna konstrukcja. Numer 4. Lamborghini hulajnoga elektryczna Alext od automobili Lamborghini to nie tylko środek transportu, to manifest stylu, technologii i osiągów. Zainspirowana sportowym duchem i techniczną doskonałością legendarnej włoskiej marki, ta kompaktowa, składana hulajnoga miejska łączy elegancję, moc i funkcjonalność. Idealna dla tych, którzy chcą poruszać się po mieście z klasą. Wykończona w stylowym kolorze brązu i dopracowana w najmniejszych detalach, Alext od razu przyciąga wzrok. To idealna propozycja dla użytkowników, którzy cenią estetykę, ale nie chcą rezygnować z wydajności. Lekka, ale wytrzymała konstrukcja została zaprojektowana z myślą o dynamicznym miejskim użytkowaniu. Szybki system składania pozwala bez trudu przenosić lub przechowywać hulajnogę w dowolnym miejscu. Pod względem osiągów Alext zapewnia płynną i stabilną jazdę, a jego silnik daje wystarczająco dużo mocy, by bez problemu radzić sobie zarówno na prostych ulicach, jak i przy lekkich wzniesieniach czy większym natężeniu ruchu. W kwestii bezpieczeństwa zastosowano podwójny system hamowania, który zapewnia precyzyjne i płynne zatrzymywanie. Szeroka, dobrze wyważona platforma zwiększa kontrolę podczas jazdy. Kolejny atut to kompaktowość. Hulajnogę łatwo złożyć, zajmuje mało miejsca i jest zawsze gotowa do jazdy, do pracy, na spotkanie czy po prostu dla czystej przyjemności poruszania się bez ograniczeń. A ponieważ to produkt sygnowany przez Automobili Lamborghini, masz pewność, że stawiasz na jakość, włoski design i prestiż. Wykończona w stylowym kolorze brązu i dopracowana w najmniejszych detalach, Alext od razu przyciąga wzrok. To idealna propozycja dla użytkowników, którzy cenią estetykę, ale nie chcą rezygnować z wydajności. Dilissa.